Ale, moi drodzy, najważniejsza rzecz, która wypływa generalnie z nauk M T Keshe, wynika bardzo ważna rzecz. W kosmosie nie ma przemocy, nie ma tak fundamentalnych zachowań i brutalnych zachowań jak tutaj u nas na Ziemi. A więc unicestwienie w tej pozycji nie oznacza zlikwidowanie czy zabicie kogoś, a oznacza wzniesienie jego duszy do poziomu zrozumienia, gdzie konflikt pomiędzy daną fizycznością a duszą danej osoby wywołana jej konduktem życia doprowadzi do tego, że osąd ostateczny jest tylko i wyłącznie w wymiarze struktury tej danej osoby. Aż tutaj ciśnie się na słowa pewna piękna fraza z przeszłości. Mów dobrze, myśl dobrze i czyń dobrze. A jeśli będziesz to robić właśnie w ten sposób, to jedynym problemem, o jaki będziemy musieli się martwić, to to, jak wysoko się wzniesiemy. Kolejną perełką w wykładzie Keshego